Ale też tych trudnych. A kiedy wasze dziecko pierwszy raz wchodziło do internetu, byliście tam razem? O S E to bezpieczny internet w szkole. Zadbaj o bezpieczeństwo swojego dziecka również w domu.
Małgorzata Kukuła, dzień dobry. Jesteśmy z Państwem, bo dzieje się rzecz ważna. Do Sejmu wróciła ustawa Lex T V N. Niespodziewanie trafiła na Komisję Kultury. To stało się nagle, a to ważne, bo to jest ustawa, która jeśli zostanie przyjęta, może skutkować tym, że T V N nie będzie mógł nadawać.
Dziękuję panu posłowi.
Dlatego transmitujemy Państwu to, co dzieje się na Komisji Kultury.
Proszę bardzo, pani przewodnicząca Joanna Rybacka.
Ja bym chciała powiedzieć przede wszystkim do mediów, które są tutaj i oglądających nas pewnie Polaków, którzy są wprowadzani w błąd. Nie ma żadnego złamania prawa. Uzus parlamentarny jest taki, że komisje są zwoływane bardzo często z godziny na godzinę.
<laughs> No przecież biuro prawne przed momentem przekazało. Co pani opowiada?
I sami wielokrotnie w takim zwoływaniu komisji wszyscy pracowaliśmy związanego na, na temat spraw związanych na przykład z uchwałami, z upamiętnianiami.
Pani poseł, pani celowo wprowadza w błąd.
Jak sobie Państwo sięgną pamięcią, to niejednokrotnie takie posiedzenia komisji z krótkim czasem ogłoszenia były zwoływane i zgodnie nad tym pracowaliśmy. Nie był to widocznie temat, który budził tak, taką kontrowersję w opozycji.